So, wsiadłem sobie do pociągu i jadę. Dokąd jadę? Wiadomo, Alte Donau. Pozdrawiam. 20 wrzesień. Bitte sehr. Wunderschön. Super woda i widoczek. So, i Prost for everybody. <laughs> Jest fantastico.
Einmal noch.
Rybki. Widzicie, jakie rybki pływają tutaj? I wracając do domu, <laughs> chciałem tylko pokazać taką ciekawą panoramę. Tam jest most, po którym jeździ metro. Tam jest zachodzące już słoneczko. A tu jestem ja. <laughs> I podążam właśnie do tego metra. What else? No, wszyscy teraz widzą, że to jest most dla metra.
Słuchajcie, piękny widok. Nie wiem, czy to będzie widać. O, widok tego księżyca, fantastycznego księżyca. <laughs> A jest dopiero godzina po 19 i zobaczcie, jak już jest ciemno. <laughs> A więc w mainstream wmawiają nam dalej, że to wszystko jest nasza wina. A ten piękny, fantastyczny wrzesień, ta fantastyczna pogoda z tymi fajnymi temperaturami między 23 i 27 stopni, to jest też klęska, bo to jest za ciepło, za gorąco, to jest klima changing. Mein God, ludzie, włączcie myślenie. Sorry, ale wracam do domu i odprężę się, czego i wam życzę. Papa, dobranoc.